Witam na kolejnym odcinku na kanale U Alika na wsi. Dzisiaj robię takiego sobie luźnego vloga, no bo trochę się pozmieniało u mnie i to trochę dużo, bo ja nagrywałem z tej aktualizacji mojej, nagrywałem dość sporo odcinków, ale żadnego do tej pory nie wstawiłem, dlatego nagrywam ostatniego. Dzisiaj go jeszcze zmontuję, dzisiaj postaram się go wrzucić. Dzisiaj mamy, wczoraj był 13, dzisiaj jest 14, więc możecie dać mi znać, czy w ogóle go, czy <laughs> który jest, jak go wstawiłem. Bo naprawdę, ja nagrywałem ze dwa, w tym miesiącu nagrałem z 20, 15 może tak odcinków, bo żadnego nie wstawiłem. Teraz mówię, teraz nagrywam i wrzucam. Wiecie co? Gąska malutka okazała się gąską. To mnie bardziej cieszy. Sileczki, sileczki, silunie z tymi kurczaczkami co właśnie, o, z tymi, o. I sobie wyszły już na wybieg, chodzą sobie ładnie, kuchnię działam. Chciałem wcześniej tutaj króle były gdzie indziej, one siedziały tutaj, ale już je tutaj ja właśnie tak ogarnąłem. Taki jakby, no tu siateczka, tu płotek, tu były worki, ale kaczki wszystko im waliły, nie łaziły, no i tutaj sobie siedzą. I było bardzo dobrze. Do czasu. A chodzi o to, że w niedzielę, u mnie teraz jest sobota, w niedzielę było strasznie gorąco, upał, 20 chyba parę stopni nawet było. Po prostu było strasznie gorąco. A w poniedziałek co? Tragedia, zaczęło lać, było zimno, wiało i prawie jest taki spadek temperatur, że po prostu mi się dwa kurczaczki wyłożyły. W tym jedna sileczka i jeden kurczaczek. I to mnie właśnie bardzo martwi. Taka zmiana temperatur jest naprawdę. Tak. Indyczek niestety padł już dość dawno, ale wy raczej o tym nie wiecie, no bo ja nie nagrywałem, znaczy nagrałem, ale nie wrzuciłem. Z indyczek niestety mi zdechł i została mi tutaj sama indyczka. Niestety. Ale zobaczcie, to właśnie są takie pogody, co indyki nie lubią. Jest zimno, mokro, wieje. Bo dzisiaj wezmę ją do kurczaków na noc, ona sobie witaminy się napiła, trochę paszy zjadła, pod żaróweczką posiedziała. Tak zamierzam zrobić. Albo... Nie, wy wiecie chyba o tych silkach. Tak się zastanawiałam, czy ja wam w ogóle mówiłem o tych silkach. Ale może na shorts. O, właśnie shortsów nagrywałem tak minimum 3 w tygodniu i też żadnego nie wrzuciłem. Samice? Ta jest kotna. Ta nie jest, ale wydaje mi się, że jest, więc to tak nie wiadomo. Wam pokażę. Oczywiście. Pokaż się, maleńka. Widzicie, taki brzuszek trochę ma.
Ona jest jakaś taka, ona jest taka chuda i też taki trochę brzuszek dostała. Sierść troszkę tutaj ma, tak, więc nie wiem, o właśnie, wyjadła wszystko. Nie mogę nigdy tylko jedną ręką zamknąć. Teraz tym bardziej, bo napęczniało wszystko. I tak, tu jakiś kwoka. Wykluła dwa maluszki. No i tam po jakimś czasie ją przyniosłem do tej klateczki, co były słoiki z kurczakami. Potem te słoiki z kurczakami przyniosłem tutaj i ją włożyłem do tej odchowalnika, takiej budki samoróbki, co zrobiłem na indyki. Dwa wtedy. To zrobiłem tak myślą o kurczakach, ale indyki też trzymałem. Tak właśnie ją tu przełożyłem, potem już tu puszczałem, to prowadzała je niby tak, niby nie. I potem po jakimś czasie co zrobiła? I po prostu je zostawiła. One są strasznie były małe wtedy. Takie, no jakieś takie no, nie do końca opierzone były. Nie opierzone to były, ale takie nie do końca. Po prostu ona sobie szła na grzędę, on zostawiała je tu, w ogóle nie chciała się z nimi zajmować. Na po prostu chciała je na grzędę wziąć. Po prostu on nie przyżył, dlatego mówię, dobra. Zganiałem ją co noc z grzędy do tych małych. Niby tam przez noc sobie ogrzewała to. A nie zawsze, dlatego bo już nie wiem, co z nią robić. Ale osiedziała mi też jeszcze wtedy inna kwoka, której niestety się nic nie wykluło. Ta moja ulubiona, co miała gęś i dwie kaczki. <laughs> Ale nic się niestety nie wykluło. Więc wpadłem na to. Przyłożę dwa małe do niej. One były duże, dlatego bałem się, że może nie przyjąć, bo ona gęś miała, więc spróbuję. I patrzcie to. Przyjęła. Obydwa. <laughs> Fajnie, że je przyjęła. No ale teraz tutaj siedzą i mi się bardzo to podoba. Perliczki bojlerowskie zakupiłem. Czy mówiłem wam o tym? Nie wiem. Nagrałem film pewno z wypuszczania ich już tutaj na wyjść, bo ona siedziała wcześniej w oborze. No właśnie w oborze, bo małe były jeszcze i kury dziobały. Dlatego ich nie wypuszczałem, ale nagrałem wypuszczenie. Może... Nie. Nie, bo ja usunąłem nagranie, nie wiem. Tak, trawka rośnie cały czas. Więc mi się bardzo to podoba. Rośnie. Może jeszcze w tym roku udałoby się je wypuścić tutaj. A nie, trochę się boję, bo mi takie sam wydziobią. I więc jeszcze nie wiem. Ale raczej w tym roku postaram się je wypuścić.
Tak. To się u mnie pozmieniało. Chyba nic tak za dużo już chyba nic się nie zmieniło. Ale mam raz jeszcze ten kogucik, ten co ten. Tak, ten maluszek co ucieka. On jest bardzo piękny, mi się bardzo podoba. Tylko chciałbym, żebyście wymyślili dla niego imię i chciałbym, żebyście wymyślili imię dla tego pana kogucika. On mi się strasznie podoba, jest taki biały. To jest kogucik od Grinchela. Naprawdę to jest Grinchel. No bo jedyne kury białe, które mam, to Grinchele. I Ledhorna jednego, który właśnie jak niesie. I to mnie trochę martwi, ale nie niesie. To mi się trochę nie podoba. Ale się jest taki niby zdrowy, niby to, ale ja jak mi niesie. Czyli wcześniej nie widziałem, bo znaczy się widziałem, że niosła, ale no teraz już niesie. Raczej to jest od Grinchela. Kaczuszki, wypuściłem je w końcu. To już dawno, z parę miesięcy temu. Nie z parę, z dwa, półtora. Coś takiego, wypuściłem je. Bo wy też o tym raczej nie wiecie. Teraz to właśnie muszę pomyśleć, co ja wam mówiłem, a czego nie. Szybko gadam i nie wiem, czy wam to się podoba. To teraz pytanie takie. Ja chcę mi się tak machać ręką przed kamerą, pokazywać kaczka, kura, kaczka, <laughs> kurczaczek, perliczka. I czy wam to się podoba? Czy jak lubicie, jak tak macham ręką, czy po prostu mam rękę za kamerą i was nie interesuje? Kogucików na tą chwilę takich już większych, no to mam 6, 5 z młodych ze stycznia z lęków, no jeden ten taki, o, ten Stefan taki jeden. A perliczki ładnie się prowadzają, ładnie chodzą sobie już. Ale i pierwszego dnia miałem pomysł, żeby ich wypuścić, no, złapać je. Bo one były wcześniej w tym kojcu, co są teraz gęsi. Nie było tej siatki, nic. One mi wszystkie poszły tam, jedna wyszła mi tu. I był wielki problem, żeby je łapać, wszystko. Ja się udało. Puściłem je tu. A sobie uświadomiłem, że mogę je do kurnika wypuścić. No ale jak już wyszła mi ta jedna, no dobra, to wypuszczę wszystkie razem. No i zdziwiłem się bardzo, jak idę wieczorem zamknąć kury. Ja nawet tak wcześniej, godzinę, pół godziny chyba wcześniej wyszłem. Zamknąć mówię, bo będę z tymi perliczkami się męczył. On co? Same do kurnika weszły, znaczy same, prawie same. Wlazły mi tutaj na ten daszek. Ten o. Siedziały tutaj. Ja tylko tutaj poszłem z grabiami, ten, cusanami, trochę je pogoniłem i same ładnie wskoczyły przez tą dziurę. Czy chyba jedna nie mogła wskoczyć, to idiota, że? Ale to było naprawdę ładnie. Czyli to się bardzo zdziwiłem.
Tak. Moja ulubiona kwoczka. Może też mi możesz jakieś imię dać. Naprawdę. Ona mnie zawsze zaskakuje. Może w tym roku... Nie, w tym roku miała gęś. Wykluła coś. A <laughs> ja już w tym roku nic nie wykluła, ale wykluła gąskę. Więc fajnie. Ona to jest taką kwoką. Nie za dobrze wysiedzi, nie to, ale tak dobrze zajmuje się nimi. Naprawdę, o, jak na nią skoczył. Naprawdę, ja bym chciał jakoś ją nazwać, tylko nie wiem jak. I Lyczkę też możecie po prostu piszcie mi cokolwiek w komentarzach. Miałem powiedzieć. Ja nagrywam filmy no dość często. Wrzucam rzadko. Dlatego chciałem ustalić to, że już było ładnie, normalnie nagrywane, a nie, że wrzucam film raz na 3 miesiące, a nagrywam filmów 20 na miesiąc. Naprawdę chciałem to zmienić. I teraz będzie, jak będzie 5 lajków pod filmem, postaram się jak najszybciej wstawić następny odcinek, żeby po prostu było to już ładnie unormowane, a nie tak, że wrzucam raz tu, raz tam, tu wrzucam filmik w czerwcu, a tu wrzucam w grudniu i to mi się właśnie nie podoba. Ale no, chciałem to zmienić. Tutaj siedzi kwoczka. Nie, aż nie mogę tej klatki stworzyć, jak pada, bo na pęczynie to. Ona ma jajek 9, 6 jest zależonych, 2 od Grinchera są zielone i nie widać, i jedno raczej nie jest, ale też je zostawiłem. I nie wiem pojęcia, kiedy nastawiłem. To jest jakąś kwokę ten. Nasadzam, nagrywam odcinek dla was. No i nie wrzucam go, ale go nagrywam. I tam mam napisaną datę. Potem patrzę, że to jest data, że nie wiem, 13 lipca czy któryś. I on wiem, i co obliczam wtedy, kiedy one mi się będą kluły i w ogóle. No a tu właśnie nie nagrałem. I tu jest właśnie problem. Ja nie wiem kiedy. Jeśli miałem zamiar to nagrać, to nie nagrałem, potem chyba usunąłem. No i tak wyszło właśnie. Wyszło tak, że nic nie wyszło i nie mam pojęcia. Świetlałem jajka z 2-3 dni temu. Tak niby wychodzi, tak właśnie dnia się prześwietla. Mi jak... Ja już tak około 10 dnia prześwietlałem. Więc następny filmik to raczej będzie z lęgów. Ale będzie 5 lajków. Więc nie wiem.
A ja mam nadzieję, że się tam uda. Czy coś chodzi po polu białego? A nie, to jakiś chwast jest, jakiś kwiatek, takie coś, myślałem, że coś chodzi. Ale nie. Co mamy tu wam jeszcze powiedzieć? Co mamy tu jeszcze powiedzieć? Przy królikach może. O, patrz, jaki ładny kogucik tu jest. Też chyba będzie kogucik. Ona były puszczonego do 21. Już tak zapęczałem, że nie można otworzyć, widzicie to? Że ostrość, nie ostrość. Halo, ostrość. O, widzicie, to tak napęczniało, że ciężko się otwiera? Tak muszę się posprzątać. No wiem. Straszny bałagan u ciebie. Czemu ty zawsze koryto tak musi wywalać? Czemu nie może tutaj leżeć? Ci to przeszkadza? Uszy masz czyste? Czyste. Tutaj jest takie okienko, jak ona jest kotna. A nie wiem za bardzo, gdzie ją przełożyć. Ja to mam pozajmowane, ale w tamtym roku, jak mi się kociła ona? Nie ona, chyba jakaś inna samica. Nie mogę tego nigdy zamknąć. Nieważne. To tam z jakimś workiem, takim czymś, to zamykam. O, bym zrobił szpagat na błocie. Fajnie. Moje buty pięknie wyglądają w sezonie deszczowym. Ale to właśnie najgorsza taka droga. Że idę, idę, idę. I tutaj zawsze wpadam w poślizg, bo mi się tak nogi ślizgają. Ja po prostu idę. Łapię się tutaj beczki. I przechodzę. Łapię tutaj daszku i przechodzę sobie ładnie, szybko. Ale że mi to się udaje. A patrzcie tu. Tu kiedyś był taka wielka dziura. Dziura. Wielka, tak do przed kolanem jakoś tak. Była dość głęboka była. Bo nie wiem, jakoś tak się deszczem chyba ułożył, coś tam. Nie wiem. No ja kiedyś sobie idę do kurnika i było wtedy strasznie mokro. I tu się poślizgnąłem. Ja dziura jak była głęboka, tam było dużo wody, bo to był sezon deszczowy wtedy. No i się wyrąbałem. No i no bo trochę ją zakopałem już, trochę nie. Ale najbardziej mnie wkurza to błoto, tu wszędzie błoto, tu jest błoto, a patrzcie, tu jest pięknie, schludnie, tu w ogóle błota nie ma. A tu jest błota, nie no, pełno. To nie tragedia. Patrzcie tu, widzicie, jak tu się błota wnosi? Właśnie. O, to sobie siedzą tutaj. No siedźcie, włączyłem wcześniej tą żarówkę, ale nie chciałem potem siedzieć, więc nie wyłączyłem. W noc indyczkę tu wezmę. Bo, no. Chciałem indyka do niej dokupić, no ale nie mogę nigdzie dokupić. No, nie mogłem i chciałem, no szukałem na rynkach wszystkich, na Olixie, nie mojej okolicy nie było nigdzie żadnego indyka.
Indyki to są trudnymi zwierzętami do... No i nie dokończyłem mówić o tej kaczce. No i wypuściłem je wszystkie, one tutaj lecą, machają skrzydłami i to gęś zazwyczaj trochę tam podlatają, tak, nie wiem, parę centymetrów nad ziemią, tak polatają. A co mi ten kaczor? Z miejsca, tak z miejsca ziemi wyskoczył. Tutaj nad kabiną tak przeleciał i on leciał wyżej, no, niż ja, no, znaczy niż ja, nade mną po prostu leciał, o to mi chodzi. I ja się tak zdziwiłem. Ja stałem tam i ja nie dowierzałem, że mi kaczor tak z miejsca wystartował, że on tak leciał. No nie no, obcinaniem lota, bo za chwilę odleci gdzieś. I uświadomiłem, no po co ucinać, jak one i tak za chwilę urosną, są takie ciężkie, grube, jak gęsi nie odlecą. One nawet dobrze latają, tak dobrze. Trochę latają, trochę nie, więc tyle. Więc dziękuję, że do... Co syczysz? Dotrwaliście do końca mojego odcinka, że mam nadzieję, że wam się podobało. Jakiś komentarz dla tych kurczaczków, do kogucików malutkich, imionka jakieś napisać. I 5 lajków to będzie kolejny odcinek. Naprawdę chciałem zrobić to jakoś ściśle, nagrywać coś takiego. Naprawdę. Więc dziękuję, że dotrwaliście do końca. Do zobaczenia i cześć.